Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Zajmij się wtedy sprawami zewnętrznymi, mniejszej wagi, nabierz sił przez pełnienie dobrych uczynków, wyczekuj z niezachwianą ufnością mojego przyjścia i nawiedzenia z niebios, cierpliwie znoś swe wygnanie i duchową oschłość, dopóki znowu cię nie nawiedzę i nie uwolnię od wszystkich lęków. Wtedy sprawię, że zapomnisz o trudzie i będziesz się cieszył wewnętrznym pokojem. Roztoczę przed tobą zielone łąki pism, ażebyś szerokim sercem pobiegł drogą moich ustaw. Powiesz wtedy: cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Rozdział 52. O tym, że człowiek powinien uważać siebie za godnego nie pociech, lecz chłosty. Panie, nie jestem godzien Twojej pociechy ani duchowych nawiedzeń. Słusznie więc postępujesz ze mną, gdy mnie pozostawiasz bez pomocy i w opuszczeniu. Bo nawet gdybym wylał całe morze łez, również wtedy nie zasługiwałbym na Twoje pociechy. Na jedno tylko zasługuję, na chłostę i karę, bo ciężko i często Cię obrażałem i w wielu rzeczach bardzo zawiniłem. Wszystko to biorąc pod uwagę, nie jestem godzien najmniejszej nawet pociechy.